Witam na kanale TECHTRON. Będę testował przetwornicę IPS-2000S Sinus z napięcia 48 V od AZO Digital. Rzut okiem na samą przetwornicę. Mam tutaj konektory do podłączenia przewodów. Fajna tutaj jest ta opcja, takie zasłonięcie, ale też ogranicza pewne tutaj zastosowanie konektorów, takie podejście. Ma to swoje plusy i minusy. Tutaj mamy jedno gniazdo wejściowe, włącz, wyłącz. I to tyle z prezentacji tej przetwornicy. Przejdźmy do testów tej przetwornicy. Obciążenie, pobór prądu i tak dalej, i tak dalej. No dobra, na początku trochę zamarudziłem na temat tych tutaj przyłączy, że mają swoje plusy i minusy, ale tu widzę, że ładnie się mieści konektor widełkowy, który też mamy w ofercie. Tu jest akurat przewód 10 kwadrat, ale spokojnie tutaj konektor na przewód 25 mm sobie wejdzie, możemy to przykręcić, także jest ok. Przetwornica już podłączona, jest włączona. Zobaczmy, jaki ma tutaj prąd jałowy. Przy napięciu 48 V ten prąd jałowy wynosi 200 mA. Czy on będzie się zmieniał, jeżeli zwiększymy napięcie? Zmienia się. Przy niższym napięciu się zwiększa. Przetwornica została obciążona 40 W. Sprawdzę, przy jakim napięciu przetwornica się wyłączy oraz też jaka jest sygnalizacja tego wyższego napięcia. No to przejdźmy do obniżenia napięcia. Przy napięciu 42,2 przetwornica sygnalizuje niskie napięcie, a wyłączy się przy napięciu około 40,2. Pobór prądu wynosi wtedy 20, no prawie 30 mA. Zwiększę napięcie, czy przetwornica się włączy. I tutaj przy napięciu prawie 45 V przetwornica włącza się ponownie.
63 V i przetwornica włącza zabezpieczenie, wyłącza się, a uruchamia się ponownie przy około 61. Czy przetwornica ma funkcję miękkiego startu? Ma funkcję miękkiego startu. Tutaj zaprezentuję Państwu, jak ona działa. W tej chwili jest przetwornica wyłączona, podam napięcie i będzie widać, jak ona się uruchamia. Dodatkowo będzie tutaj światło narastało. Tutaj przebieg napięcia będzie też narastał i Państwo będą widzieli, jak to mniej więcej wygląda. Podłączę teraz do przetwornicy zasilacz impulsowy. Tak dodam jeszcze, że ta przetwornica jest zasilana z zasilacza, który nie ma dużej wydajności prądowej, bo to jest maksymalnie tam 4,5 ampera. Bez problemu tutaj sobie przetwornica poradziła bez zająknięcia. Tak wygląda przebieg napięcia przy takim większym powiększeniu. Obciążenie przetwornicy. Jaką moc maksymalną możemy wyciągnąć z tej przetwornicy? Tu proszę Państwa będziemy mieli napięcie wejściowe, tutaj prąd wejściowy, a tutaj napięcie wyjściowe oraz moc pobieraną. Niestety nie udało się zorganizować zasilacza, na którym byśmy mogli regulować napięcie, czyli poniżej 48 V lub powyżej, jaką moc możemy wyciągnąć. Także w tej chwili mamy napięcie takie niewielkiego obciążenia, 13-14 W, mamy 53 V. Nic innego nie da mi się tutaj w tej chwili zorganizować. No ale dobra, przechodzimy do obciążenia. Przetwornica ma moc ciągłą do 1000 W, w impulsie 2000. Więc sprawdzimy. Na początek 500 W. Już wiemy, że przy 500 W włącza się wentylator. Może jednak sprawdzę, przy jakiej mocy, moc obciążenia włącza się tutaj wentylator. Już przy 180 W włącza się wentylator.
173 włącza się wentylator. 130, prawie 5 watów nie włącza się wentylator. Niestety, tu widzę, nie uda mi się uzyskać napięcia obciążenia jakiegoś pośredniego typu 150 watów. Nie. Prawdopodobnie tutaj ten wentylator się włącza gdzieś powyżej 140, 150, myślę, że watów ten wentylator się włącza. Także raczej tutaj do mniejszych obciążeń w tym modelu 1000 watowy, czyli IPS 2000. Mamy teraz pełne obciążenie 1 kW, 1000 W przy napięciu zasilania 51 V, czyli naładowane akumulatory, przetwornica nie jęczy, nie skrzeczy, nie brzęczy. Także jest ok. 1200 na chwilę wskoczyło, przetwornica się wyłączyła. Czy ma funkcję autorestartu, czy nie? Zaraz zobaczymy. Niestety przetwornica nie ma funkcji autorestartu, czyli po przeciążeniu przetwornica jest zablokowana. W tej chwili mamy obciążenie niecałe 1100 watów, na pewno przy 1000... O, niestety. Już chciałem powiedzieć, że raczej 1100 watów da się z tej przetwornicy wyciągnąć, ale jednak ona się wyłączyła. Ale parę sekund te 1100 watów udało się z niej wyciągnąć. Ok, teraz mamy równy 1 kW obciążenia. Napięcie fajnie wyjściowe jest 227 V, nie, za dużo tu nie spada. Ale jakby nie patrzeć, mamy napięcie zasilania prawie 51 V na wejściu samej przetwornicy. Sprawdzę tutaj, jak długo ta przetwornica może popracować przy takim dłuższym obciążeniu. Jeżeli to będzie pracowało 5 minut, to jest ok, spoko, przetwornica jakby zdała egzamin. I przetwornica pracuje, 5 minut minęło. I cóż, jest 1 kW. Czy przetwornica jest ciepła? Zupełnie. Jest delikatnie gdzieś tam tutaj czuć, gdzie są tranzystory, jest ciepła, ale nie ma jakiegoś tam, że jest obudowa bardzo gorąca. Wydmuchiwanie powietrza jest od strony złączy do akumulatora, czyli od strony 230 V włącznika jest zasysane powietrze i tutaj jest wydmuchiwane.
Kolejny test dla tej przetwornicy to, czy ta przetwornica ma zdolność do uruchomienia lodówki z kompresorem. Żeby nie było za łatwo, podłączyłem do tej samej przetwornicy i jednocześnie będą włączone lodówka i zamrażarka. Ciekawe, czy sobie ta przetwornica poradzi, czy nie. Przetwornica w tej chwili jest włączona już. Mamy napięcie 230 V. Niestety nie udało się. Przetwornica została przeciążona. Ale dobra, sprawdzimy, czy... Ciszej. Sprawdzę, czy przetwornica poradzi sobie z jedną lodówką lub z jedną zamrażarką. Ponownie przetwornica jest włączona, tym razem będzie podłączona mała lodóweczka taka do kolanka, tam 60 W kompresor. Czy sobie poradzi? Poradziła sobie. Na chwilę włączył się wentylator, ale on już teraz nie pracuje. No dobra, ale czy podczas pracy już jednej lodówki można podłączyć inne urządzenie o też dużym poborze mocy startowej, czyli tym razem zamrażarka. Czyli pracuje lodóweczka, mamy tutaj niecałe 60 W i podłączę również zamrażarkę. Przetwornica dała radę. Jednocześnie nie daje rady, ale pojedynczo daje radę. Przyszło podsumować ten króciutki teścik tej przetwornicy. Krótko i zwięzło. Jest 1000 W, jest 1000 W mocy ciągłej, niezdolność do uruchamiania kompresora w lodówce jest, jest. Nic więcej tutaj nie dodam, tym bardziej, że jakiejś dużej konkurencji dla tej przetwornicy z napięcia 48 V nie ma. Myślę, że można polecić tą przetwornicę, jeśli ktoś potrzebuje taką, a nie inną moc. Zapraszam do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale TECHTRON.